Do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu. Bo tam jest, ten fin jest głęboko. Ten miecz. Ale on zaraz puści, no, no, no. Odwrotnie wiosło chyba, o. Tym, a może i nie widzę. O, nie, tym, tam gdzie jest, o, przekręć, przekręć. Tak? No to jak ci pasuje? Nie, nie, dobrze, dobrze, tak, ja źle widziałem stąd, no, miałem, sorry.
No kurwa.